Witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale, a dzisiaj pokażę Wam, jak ulepszyć, oczywiście graficznie, obudowę komputera oraz jak zwiększyć funkcjonalność biurka. Tak więc zapraszam do oglądania. Pierwsza propozycja to namalowanie czegoś, nie wiem, jakiegoś napisu, czy może jakiegoś rysunku na obudowę. Myślę, że jest to naprawdę całkiem spoko pomysł i wygląda bardzo fajnie. Tutaj akurat zrobiłem napis. Powstał on w taki sposób, że pierw litery, no i cyfry zostały wyklejone z taśmy izolacyjnej, następnie wszystko zostało pomalowane i no po drugiej warstwie y, taśmę trzeba było odkleić i powstały właśnie takie y, miejsca niezamalowane, no i z tego wyszły litery i cyfry. Więc można jakiś rysunek sobie, jakieś, nie wiem, logo zrobić, czy znaczek, który jest od jakiejś gry, czy od jakiegoś programu, no coś tam, co lubimy. Myślę, że całkiem ciekawie to wygląda. Oczywiście można użyć jakiegoś spraya zamiast farby i na przykład wyciąć coś na papierze i przyłożyć do obudowy potem. Myślę, że też będzie to działać. Druga propozycja to efekt palenia się czy obkopcenia tutaj w miejscach takich mm, dziurek. Wygląda to, myślę, całkiem spoko. Ja zrobiłem tylko na tych, bo tutaj jeszcze mam od spodu. No i oczywiście z tej strony też są takie dziury, no ale tutaj jest biurko, więc tutaj nie, nie, nie było sensu tego robić. Myślę, że wygląda to całkiem spoko. Tutaj akurat średnio wyszło, ale w na przykład tym boku wygląda to już całkiem spoko. Tyle, że to już ma powyżej roku i jest już taki ten, takie obkopcenie jest mało intensywne. I z tej strony, jak zobaczymy, to tu już jest znacznie mocniej. I teraz przechodzimy do tego, jak takie coś zrobić. Po prostu właśnie z tej strony, czyli od środka komputera, dajemy jakiś ogień. Może być zapalniczka, świeczka, czy cokolwiek. Myślę, że raczej świeczka będzie najlepsza, bo tutaj gaz będzie nam schodził dosyć szybko. I po prostu robimy tak, żeby ogień przechodził nam przez te dziurki na tą stronę tutaj i wtedy on będzie powodował właśnie coś takiego, jak tutaj widzimy. Z tym, że trzeba pamiętać, że dziurki nie mogą być zbyt małe. Te były akurat bardzo fajne, ale już o te mm, czegoś takiego nie dały. Tu efekt był znacznie gorszy, dlatego musiałem y, z tej strony po prostu dać ogień. No i to wyszło trochę gorzej niż tamto. Trzecia, ostatnia propozycja, jeśli chodzi o budowę komputera, i tu propozycja na przód. Yy, mamy odtwarzarkę. Jeżeli jest ona na samej górze, to należy ją przenieść o jeden poziom niżej i nad odtwarzarką, jak mamy ten slot, to musi być on pusty. Czyli jak była taka zaślepka, no to sobie ją gdzieś chowamy, nie wsadzamy jej tu. I co tam, co nam to daje? Pierwsza sprawa to oczywiście dodatkowa przestrzeń. Mogą się tu na przykład zmieścić klucze.
Może się tu zmieścić pendrive, płyty, można tu położyć co tylko chcemy. I mamy coś naprawdę fajnego, bo jest to wygodne, bardzo blisko. Tutaj jak mam fotel, no to można tutaj sięgnąć bezproblemowo. I można naprawdę sporo rzeczy schować. Chociażby możemy tutaj położyć telefon i mieć do niego wygodny dostęp, jak się ładuje. Druga funkcja takiej dziury to oczywiście odprowadzanie ciepła w tą stronę, czyli ciepło jak jest w środku komputera, no to idzie wiadomo do góry, no i nie wychodzi tylko zasilaczem, ale właśnie będzie też tą dziurą wychodziło. No chyba że zrobimy ją gdzieś tutaj, o na przykład w tym miejscu. Dlatego ja zrobiłem na samej górze, żeby tędy jeszcze dodatkowo ciepło wychodziło. Na końcu też jest jeszcze wentylator, który też to dodatkowo wymusza to wychodzenie tego ciepła na zewnątrz. Od środka tak się to prezentuje. Wadą tego rozwiązania jest niestety to, że komputer jest troszkę głośniejszy, można powiedzieć, no bo wiadomo, tutaj jakby to było zatkane, no to ten dźwięk nie wychodziłby ze środka. Tu mamy wentylatory, więc czy dysk też, więc troszeczkę bardziej słychać komputer, ale jeżeli na przykład używamy słuchawek, to myślę, że nie będzie problemu. No i tutaj właśnie widać, że ten wentylator z tej strony zasysa to powietrze, no i wywala je w tamtą stronę, czyli na zewnątrz, co no, po, polepsza, tak jak mówię, chłodzenie komputera. Teraz dwie propozycje odnośnie zwiększania funkcjonalności biurka, w sumie też wygody korzystania z komputera, czy po prostu siedzenia przy tym biurku. Tak więc zaczynamy. Pierwsza propozycja to wentylator umieszczony za klawiaturą. Ewentualnie można by go gdzieś też tutaj dać. Wtedy po prostu na nas bardziej to dawało, ale zauważyłem, że taki wentylator, jeżeli postawimy gdzieś przy wyświetlaczu, potrafi bardziej oczy wysuszać, co jest takie średnie, dlatego wentylator umieściłem w tym miejscu. No i jeżeli sobie siedzę tak jak teraz to krzesło jest, no to chłodzi idealnie wszystko i jest zajebiście. A na lato naprawdę bardzo się przydaje. No i zobaczmy, jak to jest zrobione. Czyli wysunąć można sobie całkowicie klawiaturę, było wygodniej. No i tak to wygląda. Wentylator jest przyczepiony do biurka za pomocą kleju na gorąco. Myślę, że bardzo prosta sprawa. I kabel od wentylatora leci tutaj i wchodzi do takiego zasilacza. To było od mm, anteny telewizorowej i tutaj można było tym zwiększać albo zmniejszać wzmocnienie. To po prostu zwiększa napięcie od chyba dwóch do dwunastu voltów. No. No i ten wentylator się przez to szybciej albo wolniej kręci. Zobaczmy teraz, pokręcę tym. Teraz jest na minimum, no i przestaje się kręcić. A teraz powoli zwiększam.
No i teraz jest maksymalny. Więc też pewnie słychać, że to głośniej chodzi. Tu jest też ta lampka się mocniej świeci, ta dioda. No i teraz znowu na minimum. Jak skręcimy na zero, to się wiadomo wyłączy. Można zamiast e, takiego właśnie zasilacza, jeżeli ktoś nie ma czegoś takiego, e, użyć chociażby napięcia z komputera. dwanaście woltów e, będzie się wentylator szybko kręcił, wiadomo, pięć wolno. Ewentualnie można użyć ładowarki od telefonu, czy no czegokolwiek. No i tutaj myślę, że naprawdę jest to fajne rozwiązanie, zwłaszcza na lato. Teraz przechodzimy do ostatniej rzeczy w tym filmie, czyli podświetlenia klawiatury. Wygląda to naprawdę spoko. Tutaj macie jeszcze zdjęcia, jak to jest w nocy. No w dzień wiadomo, to nie, nie daje dużo, bo jest jasno tutaj wszędzie, ale w nocy naprawdę robi robotę. Oprócz podświetlenia klawiatury, ledy dosyć dobrze podświetlają też tutaj podłogę oraz <laughs> tak się składa, że parę, jak się wysunie tę, tą klawiaturę, to światło też dosyć dobrze oświetla tutaj o tą część. A tutaj na przykład można podpiąć sobie słuchawki, więc jak podpinam je, to jest widno właśnie od tych ledów. Tak więc teraz pokażę, jak coś takiego zrobić. No i przechodzimy do tego, jak to wszystko jest zbudowane. Przede wszystkim trzeba powiedzieć o tym, że ledy są zasilane z komputera, a więc jeżeli komputer sobie wyłączymy, to też ledy nam zgasną. A więc ten przycisk nie jest jakoś mega konieczny, no bo jeżeli wyłączymy komputer, nie korzystamy z klawiatury, to ledy i tak zgasną. Ale w dzień myślę, że przydatny. Tak więc zobaczymy teraz, jak to wszystko jest zbudowane. Ja je zaświecę mimo wszystko. Dobra, wchodzimy pod biurko. Teraz wam się też wyświetla taki rysunek mniej więcej, jak to jest zrobione. Więc myślę, że jest to bardzo proste i każdy zrozumie. Tak więc zobaczmy. Te dwa kable tutaj doprowadzają prąd z komputera. Ten i ten. Ten kabel leci sobie tam i zaraz tam przyjdziemy i pokażę wam, jak to jest dokładnie zrobione. Teraz tutaj jeden z tych kabli, dokładnie ten, leci sobie tutaj. On jest poprowadzony tędy, tędy, tędy. Skręcony jest z drugim, od razu mówię. Leci tędy i wchodzi do włącznika. Dzięki temu można sobie kontrolować, czy chcemy te ledy mieć uruchomione, czy nie. Następnie z tego włącznika ten kabel, tu ostrość coś nie chce zrobić, następnie ten kabel leci tędy, czyli tak jakby wraca od włącznika. Tu jest skręcony z tym, co przed chwilą o z tym. I tutaj łączy się już ze wszystkimi ledami. Tu jak widać jest kabel do tego, do tej lampki. Tutaj leci sobie kabel do lampek. Tutaj No i oczywiście mamy jeszcze jedną lampkę tu. No i tam jest jeszcze jedna. Czyli od włącznika plus jest podłączony do wszystkich diod. Oczywiście ta dioda też ma swój tu kabel. Jak widać, on tu leci. To jest o to. I tutaj leci sobie i wchodzi do tych dwóch. Natomiast to, bo to był plus, a to jest minus. Ja właśnie też minusa zawsze oznaczam kawałkiem izolacji. Tu wszędzie jest minus na tych kablach. No i oczywiście ten minus idzie już bezpośrednio, bez żadnego włącznika do y, komputera. Myślę, że jest to dosyć prosto. No oczywiście do każdej diody leci po dwa kable plus minus. Dobra, teraz przejdźmy do komputera. Jak to jest zrobione. Kabel ten wychodzi, w zasadzie te dwa kable idą stamtąd i lecą sobie tutaj. Tutaj jeszcze dodatkowo przyczepiłem izolację, żeby to jakoś tak się nie gibało swobodnie. Tylko żeby jakoś się tam trzymało w miarę. I tutaj e, przez obudowę, akurat była dziura taka, wykorzystałem ją, przyprowadziłem kabel do środka. Tutaj mamy jeszcze takie zawiązanie, tak żeby w razie ktoś jak pociągnie za ten kabel, żeby on się tu przyblokował mimo wszystko. Następnie kabel leci tutaj i wchodzi. I teraz tutaj mamy coś właśnie z rodzaju zabezpieczenia takiego, żeby w razie jak ktoś pociągnie, żeby tutaj nic nie uszkodzić. To jeszcze nigdy nie zostało przetestowane, a więc nie będę o tym mówił, żeby nikt tego nie robił, bo nie wiem, czy to działa. Czyli po prostu kabel plusowy leci tędy, to pominiemy. Leci sobie tutaj i wchodzi do o tamtego pomarańczowego kabla w wtyczce tej dużej A T X. Oczywiście można by podprowadzić ten plus do na przykład SATA, kabla pomarańczowego, o tutaj, o w tym miejscu, ale teraz o, do tego, ale to było niewygodne, dlatego użyłem właśnie tutaj. Czyli po prostu jeżeli mamy plus od diod, to wsadzamy go do pomarańczowego kabla. Przylutować można, nie wiem, można też kabel rozciąć i przyczepić też dodatkowo te ledy, ewentualnie wlutować do zasilacza, ale myślę, że to jest bez sensu, jak takie rozwiązanie jest dobre. Po prostu wsadziłem tam kabel w tą wtyczkę i, i działa. Natomiast minus to już, czyli ten czarny, podłączamy sobie do któregokolwiek czarnucha chcemy. Tutaj jak widzicie jest ich całkiem sporo, no tutaj mamy ich już nie wiem trzy i tutaj jeszcze dwa. We wtyczce A T X też jest dużo czarnych kabli. Tu jeszcze o sobie zrobię może. Tutaj już ich widać, o. Tutaj o. W Molexie jest bardzo wygodnie. Też mamy, o tutaj mamy dwa czarnuchy po środku. Też można do nich wpiąć ten kabel z minusa od LEDów, czy do Minimolexa, do dyskietek też można to minusa tu podpiąć. Pamiętajcie tylko, żeby podłączyć LEDy plus do Pomarańczowego kabla, bo tam jest trzy i trzy wolty napięcia. Na takim czerwonym jest pięć, to już może uszkodzić diody. No a dwanaście na żółtym, no to na pewno nie. Chyba że na przykład wmontujemy jakiś rezystor, który nam tutaj to... No bo do dwunastu woltów nie, nie radzę podpinać. No właśnie, chyba że użyjemy jakiegoś tam rezystora. No to wtedy można, ale lepiej nie kombinować, tylko użyć właśnie Z T X-a tutaj. Oczywiście wiadomo, wszystkie pomarańczowe mają trzy i trzy, a wszystkie czarne to jest masa, czyli obojętnie do którego coś podepniemy. No i w zasadzie tyle, nie? Teraz sobie tylko to wprowadzić tam, no i nam się świeci.